Można tam gdzieś w oddali te obrazki zrobić. Ja akurat maluję te gołębie, nie jestem bardziej zaangażowany. Dziękuję bardzo.
Od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego listopada w hali Międzynarodowych Targów Szczecińskich odbyła się Ogólnopolska Wystawa Gołębi Rasowych. Organizatorem wystawy był Ogólnopolski Związek Hodowców Gołębi Rasowych, Oddział Szczecin. Po wystawie oprowadzą nas panowie Stanisław Śliż i Czesław Walczak.
W dużej grupie sokołów gdańskich zwycięzcą, czyli czempionem w rasie, został Sokół Gdański Mieczysława Branickiego z Torunia. No to on się za chwilę powinien pokazać. O. Nie bardzo, nie bardzo. Tak. No to, to należy do, do grupy gołębi wysokolotnych, wytrwale latających. Trzymane są dla ich pięknej sylwetki. Tak jak widzimy, posiada ładną koronę, piękny daszkowaty ogon, gołąb jest długi, smukły, czyli typ gołębia lotnego. Może przejdziemy dalej. Również w tej grupie mamy różne, różne kolory występujące, czyli czarne, niebieskie, mazery, tak zwane mazane. Jest to duża, duża konkurencja, tak jak widzimy, czyli ma swoich miłośników ten gołąb. Tym większe brawa dla tych panów, którzy zajmują się tą rasą. Przy tym jest to rasa polska. Myślę, to sfilmuję i przylecimy. Również ciekawą odmianą jest sokół gdański w rysunku sroki, prawda? Może bardziej. Srokaty z barwnym ogonem i tu jest białoogoniasty również z serduszkiem na szyi. Też bardzo rzadko występująca w Polsce z takim rysunkiem. Tu również jest sokół gdański, tylko w barwie białej.
Również piękne, tak jak widzimy, smukłe, ładne gołębie o, o takim ładny kształt głowy. Pięknie osadzoną muszlowatą koroną na głowie. To może przejdziemy dalej do następnych ras. Następną grupą gołębi jest to gołąb pospolity dwubarwny, należy do gołębi polnych. Jest to gil. Tu mamy y, gołębia tak zwany gil złocisty, czyli ma taką żółtą szyję, czarne skrzydła, prawda, czarny ogon. To są gołębie o pięknej barwie. Troszeczkę mu tutaj zasłania, tu pada cień. Bardzo ładne, błyszczące upierzenie. Na głowie jest czubeczek, ładnie ukształtowany, wysoko. Są to gołębie długodziobe, ale dosyć łatwe w hodowli. Same chowają swoje młode. Obok mamy również tą samą rasę. Jest to gil miedziany. Już różni się, prawda, barwą upierzenia. Bardzo ładny, o, o, o pięknym, o ładnych barwach, błyszczących piórach. Mieni się takimi kolorami zielono-niebieski, tak jak widzimy, bardzo ładny gołąb.
Są to gołębie hodowli pani Łukaszewskiej z Torunia.
Tak, tu jest bardzo taka wyrównana dosyć kolekcja. Są to gołębie płochliwe, dosyć dobrze, dobrze zachowują się wokół gołębnika, dobrze latają, dobrze karmią pisklęta. Rasa jednak, pomimo tego, że to jest, należy do grupy gołębi polnych, jest to rasa bardzo ładna. Następna grupa gołębi jest to zakonniczka. Jest to jedna z najstarszych ras niemieckich. Ten wspaniały gołąb należy do
Do pani Linki Hanny z Torunia.
Torunia. Tak. Bardzo ładny egzemplarz, samczyk, skrzydełko. Z pięknie ukształtowaną koroną, z rozetami po bokach w koronie, o ładnej postawie, kontrastowym białym oku. Są to gołębie dosyć trudne w wychowie, ponieważ są to gołębie dwubarwne. Bardzo trudno jest wyprowadzić taki równy rysunek. I również cieszą się dużym powodzeniem na naszych wystawach.
No i może.
Zaszczyt mnie?
Tutaj też mamy coś, tylko że już jest czempion, nie?
Aha. Ja nie...
To znaczy tu yy, następne gołębie to są stargardzkie pulsujące. Jest to bardzo ładna rasa. Nazwa wywodzi się od pulsowania, czyli gołąb musi mocno pulsować, zwane również łabędziami. Są to gołębie bardzo pocieszne, paradne, pełne yy, elegancji, wdzięku. Bardzo ciekawa rasa. Pięknie pulsują, tak jak widać, występują w różnych barwach, czarnych, czerwonych, żółtych, niebieskich, białych. Tu mamy akurat gołębia o barwie żółtej. Proszę zwrócić uwagę na piękne pulsowanie szyi u tych gołębi. Bardzo ładnie pulsuje żółty. Bo może z tych czerwonych to będzie tak kontrastowo już. A się nie chcą pokazać w tej chwili. Troszeczkę trzeba zdenerwować. No, pokaż się, pokaż się. A akurat nie chcą w tej chwili. Tak. A myślę, myślę, że tutaj, tutaj jest wystarczy. Nie chcą się nam zaprezentować, spłoszyły się troszeczkę. Jak widać, są to gołębie płochliwe, poddenerwowane w tej chwili i, i nie ustawią się nam najprawdopodobniej. Teraz przejdziemy. Teraz przejdziemy. Nagrywa dalej? Następna grupa gołębi jest to gołąb niemiecki pocztowy ozdobny. Jest to przepiękny gołąb, cieszy się dużą, dużą popularnością w Niemczech, a także w Polsce. Jest to piękna kolekcja, duża kolekcja dosyć ładnych gołębi, wyrównane jak widzimy. Większość gołębi jest tutaj wyjątkowo pięknych. Ten ładny gołąb należy do pana Michalaka ze Szczecina. To jest czempion w tej rasie, najwyżej oceniony. On za chwilę się uspokoi i pokaże się. Jak widzimy, bardzo ładne kształty, króciutki, wyprostowany. Wyjątkowo piękny gołąb. Następnie może dalej przejdziemy, bo tam są w innych barwach. Akurat się nam nie zaprezentował. Patrzymy tutaj. Tu również jest gołąb niemiecki wystawowy, tylko w barwie płowej. Również bardzo ładny gołąb. Wysoko oceniony, jest to ocena również doskonała. O, bardzo ładnie się prezentuje. On za chwileczkę powinien się ustawić. O, się obróci może.
Proszę zwrócić uwagę na typową głowę dla tych gołębi. Ma piękną woskówkę w kształcie serca, opływową głowę, czyli o jednym takim nieprzerwanym łuku, o linii ciągłej. No, są troszeczkę spłoszone właśnie przy tych rasach. Przy tych rasach troszeczkę jest właśnie trudno, żeby on się ustawił. Nie zawsze może nam się to udać. Tu również jeszcze, tak. Również w tej samej rasie, tylko w takiej barwie szymlowatej, również niemieckie wystawowe. Bardzo ładne gołębie. W tej barwie występują rzadziej. To jest barwa szymlowata. Również bardzo ładne gołębie. Tak jak widzimy, woskówka na kształt serca, dziób mocno, mocno taki skierowany w dół. Gołębie krótkie, mocne w budowie, ale dość taką zwartą, mocną budowę mają. No myślę, że przejdziemy. Przejdziemy dalej, bo idziemy tam. Tam jest taki niezły egzemplarz. Ja jeszcze zobaczę ten. Kuraki modeńskie, prawda? To jest odmiana gazi, czyli z barwną głową, barwnymi skrzydełkami, barwnym ogonkiem. Zwany kurką modeńską. Króciutki, jak widzimy, na wysokich nogach. Bardzo pocieszny gołąbek. To jest...
Jest to hodowla pana Wojciechowskiego z Torunia.
No pokaż się. No nie zawsze te gołębie właśnie nam się ustawią, ale, ale są takie momenty, że bardzo ładna to nic, podejrzewam, niebieska samiczka. No pokaż. No właśnie, z tą płochliwością u nich to jest. O, bardzo ładnie się ustawił. Jeszcze żeby się tylko wyprostował. No myślę, że tutaj przy tej rasie, przy tej rasie. Następną, następną rasą jest to gołąb należący do gołębi brodawczakowatych. Jest karier angielski. Proszę zwrócić uwagę na typowy, typową budowę, budowę woskówki nosowej, a także brwi brodawczakowatych, prawda? To jest grupa. To jest to karier angielski, gołąb dosyć mocnej budowy, mocno wyciągniętą szyją, z ładnymi obwódkami wokół oczu. Zawsze prosto stojące, paradnie, w barwie niebieskiej. Ten egzemplarz został czempionem w rasie. Należy do...
Do hodowli pana Leontiewa ze Szczecina.
E, to jest hodowcy ze Szczecina. To może dalej przyjdziemy. Również karier angielski, tylko w barwie czarnej.
Także ta woskówka na dziobie to ma przypominać miąższ orzecha włoskiego. Takie są wymagania we wzorcu, prawda? O pięknie rozbudowanej woskówce jest to gołąb z, z mocno wyciągniętą szyją, wyprostowany, bardzo taki, taki, taki śmieszny, można powiedzieć, troszeczkę niespotykany. Jednak ma swoich miłośników i cieszy się dużym powodzeniem na wystawach w Polsce. Jest to gołąb, który w tej chwili w Polsce mamy najlepsze w Europie. Czyli jest to rasa dosyć mocno, mocno w Polsce uszlachetniona. Tu jest również bardzo ładny karier płowy, w barwie płowej. Pięknie stoi w tej chwili, bardzo ładnie, wysoki na nogach, wyprostowany, dumnie, mocno stojący, prawda? Pięknie utrzymuje szyję w tej chwili, co jest właśnie typową cechą cenną u tych gołębi. Jest to gołąb, nie jest to gołąb stary, to jest chyba dwuletni gołąb. Także on jeszcze dojrzeje, jeszcze będzie miał większą woskówkę. Jednak jest to bardzo ładny gołąb. Wyjątkowo jest taki dostojny, bardzo umie się pokazać po prostu. Proszę pana. Następną grupą również yy, zaliczona jest to brodawczak polski, również brodawczakowate. Tu mamy egzemplarz niebieski, który został czempionem w rasie. Jest to gołąb pana Władysława, Władysława Stolfa z Opola, tak.
Z Opola.
Jest to rasa polska. Ponad czterdzieści lat temu została, został wydany wzorzec. Również widzimy te obwódki powiekowe, prawda, są, składają się z tych takich brodawek. Brew jest duża, szeroka, yy, trzyrzędowa. Czym większa, tym lepsza. Dziób krótki, mocny. Szyja jest u góry yy, cieńsza, przy nasadzie szeroka. Również ma swoich zwolenników i cieszy się dużą, dużą popularnością na wystawach. Do również gołębi brodawczakowatych zale, yy, zaliczany jest karier, karier angielski, yy, przepraszam, nie karier, tylko yy, Indian angielski. Tak jak widzimy, brodawki ma bardzo ładnie rozwinięte, brew czerwona, gołąb jest mocnej budowy, ale przy tym elegancki. Jest to gołąb pana...
Hodowli pana Merzy z Gorzowa.
Tak. On się troszeczkę zdenerwował, może za chwilę się pokaże.
O, bardzo ładnie. Tak, może tu jeszcze również brodawczaki Indiany z drugiej strony. Tutaj
Ja przepraszam, dobrze pan podał nazwisko?
podał, podał. Tu również Indiany. Tu widać egzemplarze starsze, które mają pod dziobem również brodawki. Tak jest wymagane właśnie u starszych sztuk. Znajdują się trzy brodawki pod dziobem. O pięknie rozbudowanej, szerokiej głowie. Dosyć mocne gołębie, już w innej barwie. To jest właśnie ptak barwy czerwonej, tu jest żółty, prawda, kawowy. To jest gołąbek kawowy i następnie czarny. Jak widzimy, również cała kolekcja są to bardzo dobre gołębie. Również tego samego hodowcy, co czempiona właśnie w tej rasie miał w białym. No, myślę, że przejdziemy teraz dalej.
Ale wiele...
Oczywiście, bo on był
Tak? Ja go troszeczkę tak ruszę, on się postawi, napuszy się za chwilę, on się pokaże. Tak. Y Następna grupa gołębi to jest tak zwane gołębie opasowe, czyli rasy mięsne. Należą do, do grupy największych gołębi. Są to piękne gołębie sztrasery. Jest to czempion kolegi.
Pana Słodzieczaka ze Szczecina.
Tak. Bardzo ładny. Proszę zwrócić uwagę na, na budowę tego gołębia. Bardzo ładnie rozwinięta pierś. Z przodu może go troszeczkę ująć. Są to gołębie, które również cieszą się dużym zainteresowaniem zwiedzających. Tak jak widzimy, jest to, jest to rasa dużych gołębi, ale pięknych. Prawda, rysunek jest bardzo ładny. To jest niebieski bez pasów. Tutaj obok mamy gołębia również tej samej rasy, tylko z pasami. Czyli są sztrasery, występują w dwudziestu odmianach kolorowych, barwnych. Czyli to jest ogromna, yy, ogromna po prostu taka rodzina duża. Proszę zwrócić uwagę na jego agresywność. Jest to ptak dumny, bardzo ładnie, cierpliwie wyhoduje, wycho-, wychowuje swoje pisklęta. Są to gołębie dosyć płodne, ale pełne wdzięku i, prawda, on nawet uderzy skrzydłem, można to pokazać. Są bardzo agresywne, pocieszne gołębie, tak jak widać. Akurat nam ten ptaszek tu się ładnie prezentuje. O, odważne, wspaniałe gołębie.
Również do tej samej grupy, do ras, czyli do ras mięsnych, należy king amerykański. Proszę zwrócić uwagę na, na wspaniałą, rozbudowaną pierś. Również gołąb należy do agresywnych. One są spokojne. O, proszę zwrócić uwagę, jak wspaniale się prezentuje ten czempion rasy. To jest chyba również kolegi
Hodowli, hodowli pana tego Jerzego Słodyczaka ze Szczecina.
Jerzego Słodyczaka ze Szczecina. Wspaniały gołąb, tak jak widzimy. Może troszeczkę z boku nam się pokaże. Proszę zwrócić uwagę, jak króciutki ogonek. Budowa, on jest prawie jak piłeczka, okrągły, krótki, wspaniały gołąb. I bardzo pięknie się postawił w tej chwili, wyjątkowo. To jest naprawdę coś pięknego i... i... Tak. To można, bo to jest ta sama rasa, również king amerykański w barwie szymlowatej. Oczywiście jest trudniejszy w wychowie, to jest gołąbek jednobarwny, a tu już tą pstrokaciznę, czyli tak zwany upstrzony. Piórko w piórko, bardzo ładny, taki łuskowany, biało-niebieski, prawda? Również bardzo ładny gołąbek. Bardzo wysokiej klasy. Są to gołębie stado wyrównane tak zwane, czyli hodowca jest na, na wysokim poziomie. Tak, także tutaj są to gołębie, można powiedzieć, klasy międzynarodowej. No tu jeszcze białe trzeba by było.
No właśnie, nie wiem, już tyle razy.
To znaczy biały wyjdzie, biały wyjdzie, bo on na ciemnym to lepiej wyjdzie. Również king amerykański, tylko w barwie białej. No chyba też tego samego hodowcy, tak? Tego samego hodowcy. Wspaniały, proszę zwrócić uwagę na tego białego. Coś pięknego. Króciutki ogonek, skrzydełka. No, on troszeczkę szyjkę, żeby podniósł do góry. Bardzo ładna kolekcja tych gołębi. To jest samczyk, to jest samiczka obok, jak widzimy. A. Wyjątkowo piękne gołębie. Następną rasą, również należącą do gołębi mięsnych, czyli opasowych, jest ryś polski. Jest to najstarsza rasa polska, wyhodowana w Krakowie, w okolicach Krakowa. To są ptaszki czarne z białymi pasami. Również występują w wielu odmianach barwnych. Tu mamy tylko dwa egzemplarze w tej rasie. To to.
Są to gołębie hodowli pana Leontiewa ze Szczecina.
Są to gołębie drobniejsze, prawda? One powinny być bardziej masywne.
Bardziej masywne, również należy do gołębi dużych. Tak jak powiedziałem, jest to rasa polska. Również o pięknym, ciekawym rysunku, prawda? Czarny gołąb z białymi pasami, z białymi lotkami. Też myślę, że w tym rysunku, prawda, też trzeba dużo, dużo poświęcić uwagi, żeby te pasy były równiutkie, prawda? Ten ma ładniejsze, drugi ma słabsze, ale to nie jest takie proste. Zawsze gołębie dwubarwne są trudniejsze od jednokolorowych, prawda? Następna grupa gołębi jest to gołąb zamojski, należy do wytrwale latających przez kilkanaście godzin w locie. Także gołąb wybitnie lotny. To jest czerwona samiczka, gładkogłowa, także również spotykamy czubate gołębie. Jest to typ gołębia lotnego, gołąb długi, mocny, zwarta budowa. Jest to rasa, która od niedawna jest wzorzec na tą rasę, ale hodowana już od dawna, od, od wielu lat. Uszlachetniona w tej chwili już. Niektórzy hodowcy włożyli dużo pracy, by tą rasę uszlachetnić. Dobra, tu jest czerwona samiczka, która została czempionką w rasie. Tu również ta sama rasa, prawda, tylko czubaty. Czubek, prawda, zawsze, zawsze troszeczkę zdobi tą głowę. To jest ta sama rasa. Tego samego hodowcy.
Są to gołębie hodowli pana Cierpiałowskiego z Malborka.
To i może przejdziemy dalej. Teraz tych królewieckich trzeba popatrzeć. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt, tak, tutaj to jest dosyć ładne. Tak, tam jest chyba dziewięćdziesiąt trzy jeszcze. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa. Y, to jest gołąb barwnogłówka królewiecka. Piękny gołąb, należy do gołębi krótkodziowych. Cieszy się dużym, dużym powodzeniem wśród hodowców. Jest gołąb łagodny, lubiany. Również trudny w hodowli, potrzebujący mamki, także sam, samemu ciężko wychować pisklęta, że tu hodowca musi włożyć więcej pracy w to, w tych gołębi po prostu więcej jest trudności w wychowie. O, bardzo ładnie się ustawił, prawda, dumny gołąb, taki paradny, on, on nie chce się teraz ustawić w tej chwili. Są to gołębie pulsujące, które pulsują szyją, prawda. W tej chwili nam nie chce się tak pokazać ten gołąbek.
Są to gołębie hodowli pana Stachowiaka z Koszalina.
Może przejdziemy dalej. No to jest słabe. Barwnogłówka królewiecka, tylko w barwie czarnej. No, chodzi o to, żeby ona się obróciła, bo chodzi, że to są gołąbki. One nie powinny się tak bać, bo to nie są płochliwe specjalnie gołębie. Ale to wszystko zależy od tego, ile czasu hodowca poświęca swoim gołębiom, prawda?
Jak widzimy, ma ozdobiony, główka jest ozdobioną wysoko osadzoną koroną. Jest to gołąb łapciaty, dwubarwny. No, ten, no tutaj są takie słabsze, słabsze. Jest to, następnie jest to barwnogłówka poznańska. Również rasa polska. W tej chwili gołębie te po prostu y, nie są, to nie są akurat egzemplarze, które by były, y, że tak powiem, wyjątkowe. Są to sztuki słabsze, ale również piękne. Po prostu tych gołębi w Polsce już jest dzisiaj bardzo mało. Hodowcy zniechęcają się często, ponieważ też trudno jest w wychowie młodych z rysunkiem, prawda? Potrzebują mamek. Bardzo słabe tamte są. Tamte są bardzo słabe, także akurat z tej strony rysunek ma. Należących tak zwanych do grupy gołębi mewkowatych, to jest mewka orientalna. Tu mamy akurat bluety, czyli jak, jak z samej nazwy wynika blau, czyli oznacza niebieski. Są to piękne gołębie o, o bardzo ładnej głowie, czubate, prawda, z żabotem na, na szyi tutaj. Yy, jest to gołąb z, z lentą, który posiada biały pasek na ogonie, białe pasy również na skrzydłach. Może jeszcze wrócimy, bo to jest również ta sama rasa, tylko jest satynet. Również to jest mewka orientalna. Prawda, tu jest w barwie beżowej. Należą do jednej grupy gołębi, mewki orientalne. No, może nam się ustawi za chwilę. To są hodowcy
Hodowcy pana tego Styczyńskiego z, z skąd on tu jest, a przepraszam, z Kalisza chyba.
Kalisza chyba, tak? Tak. Są to piękne gołębie, ale tu jest właśnie duży problem w wychowaniu młodych, ponieważ te gołębie same nie dadzą rady wyhodować.
Dlaczego?
Ponieważ jest to spowodowane tym, że one mają bardzo krótki dziób i po prostu on nie może tego młodego chwycić dobrze i, i tu są potrzebne mamki. Wykorzystuje się do tego celu gołębie z dłuższym dziobem, które po prostu y, bardziej się nadają do tego, że im jest łatwiej wyhodować. I tu jest akurat tak troszeczkę może troszeczkę dziwne, bo one z reguły średnio dziobę dłuższego, z dłuższym dziobem wychowa młodego, jednak swoich młodych nie potrafi wyhodować ze względu właśnie y, tak krótkiego dzioba.